Ważnych jakichś projektach, przy ważnych opiniach, przy ważnych spotkaniach nasza współpraca, więc cieszę się, że to jest docenione. Jeżeli chodzi o budżet, ja jestem, to co pan radny Krakulski mówi, żeby nie być takim do końca zadowolonym. Ja powiem tak, budżet jest w pewnym stopniu bezpieczny też można powiedzieć. On jest w jakiś sposób uzależniony od przychodów, ale jest bezpieczny. Jeżeli chodzi o inwestycje, to jeżeli jestem przy tym, powiedziałbym, że jest bezpieczny do realizacji. Jeżeli chodzi o sprzedaż mienia, żeby zapomnieć o tym, że my pozbędziemy się całkowicie swojego mienia. Nie. Czy pozbędziemy się części swojego mienia po to, żeby w tym momencie móc pewne inwestycje dla mieszkańców zrealizować. Wiadomo, że będziemy się starali głównie o środki zewnętrzne, ale środki własne, które będziemy chcieli wygenerować, będą ze sprzedaży mienia. Więc cieszy to, że na przykład 8 grudnia już publikacja trafiła odnośnie Pól Będuskich, bo to nam przyspiesza sytuację odnośnie potem podziałów i tak dalej, kwestii przetargowych. No więc to jest kolejna dobra informacja. A mówię dlatego, że jest bezpieczny, bo bardzo słuszny wniosek padł z Komisji Wspólnej, żeby inwestycje od 1 do 7, czyli tutaj mam na myśli inwestycje po Rajchoroń, po Bliżyce Sokolniki, Moczydło, Trzebniów Ludwinów, Zaborze Przybynów, Huta Starozabijak, Myszkowia, Starostwo Powiatowe 1 maja. Są to inwestycje, 1 maja już nie, ale te pierwsze 7 inwestycji jest zapisanych środki zewnętrzne plus środki kredytu, więc te 7 inwestycji jesteśmy w stanie bez problemów zrealizować. Zadłużenie, żeby też nie pomyśleć, że my sobie robimy zadłużenie jakie chcemy, bo nie wiadomo co będzie 2011 rok. Nie. Jest ciągłość władzy i na pewno nie będziemy w sytuacji takiej zostawiać powiatu, jeżeli taka będzie potrzeba, że nie będziemy myśleć o przyszłych latach. To zadłużenie w kwestii 17,32% jest niewielkim zadłużeniem w skali do tych 60% możliwości. Ale powtarzam jeszcze raz, jeżeli się uda po przetargach, wcale nie jest powiedziane, że ten kwota kredytu na rok 2010 będzie taka, ponieważ po przetargach może być to jeszcze różnie i to się może zmienić. Natomiast myślę, że godne uwagi jest to, że w tych inwestycjach, które tutaj mamy, tych 12, które tutaj realizujemy, rozsądnie podeszliśmy do tematu na przykład drogi, jeżeli robimy inwestycje, to powiedziałem, tak jak mówiłem wcześniej, albo robimy ją porządnie od A do Z, albo nie robimy jej w ogóle. I taki mamy przykład drogi Moczydło Trzebniowo Ludwinów Gorzków, gdzie wspólnie z wójtem Motylem ustaliliśmy, że zrobimy na odcinku on na swoim, my na swoim odwodnienie dodatkowe i zapisaliśmy to w projekcie budżetu, bo wtedy ta droga będzie wykonana tak, jak się należy, od A do Z i przez lata nie będziemy musieli tam nic zrobić. I tak chcemy robić. Chcemy mocno zaangażować Nasz Wydział Inwestycyjny, który jest pozyskiwanie środków, a godne podkreślenia jest to, że w kwocie powiedzmy środków zewnętrznych z tych inwestycji to jest około 24 milionów środków zewnętrznych by się udało zyskać. Przy wkładzie powiedzmy naszym 12 milionów, więc to jest nawet nie 50%, więc takie założenia sobie dawaliśmy kiedyś, że jeżeli możliwość jest pozyskania powyżej 50% środków na realizację inwestycji, to oczywiście z nich będziemy korzystać. I tak jest w tym przypadku. Oczywiście w pewnym stopniu zamierzenia, które mamy, są uzależnione, to co powiedziałem, od przychodów. Wiadomo, wszędzie tak jest. Ale ja bym był większym optymistą. Myślę, że takie priorytety, które mieliśmy, szpital, służba zdrowia, poradzimy sobie z tym tematem. Drogownictwo, szkolnictwo, nie zapominamy o szkolnictwie również tutaj, bo nic nie było powiedziane, ale wniosek Komisji Oświaty, który był złożony, żeby w miarę możliwości, jeżeli będą środki, przeznaczyć na modernizację, doposażenie szkół, po to, żeby ta młodzież nie uciekała nam z naszych szkół, tylko była tutaj w tych szkołach i my musimy im stwarzać najlepsze warunki, to też będziemy robić. Oczywiście w miarę możliwości. I na zakończenie chciałem powiedzieć, że ten budżet naprawdę jest taki wyśrodkowany, jeżeli chodzi o cały powiat. Bardzo często skonsultowany, chyba 7 komisji łącznie było z tym wspólnym spotkaniem, gdzie rozmawialiśmy na ten temat. Tak jak mówię, bo może nie jest wspaniały, cudowny i tak jak wszyscy by sobie życzyli, ale jest bezpieczny i realny. I uważam, że naprawdę jesteśmy w stanie go zrealizować. No, tak jak mówię, no, każdy może mieć swoje zdanie. Ja dziękuję za życzliwe słowa i tak jak mówię, deklaruję dalej to, co mówiłem wcześniej. Mam nadzieję, że uda nam się wspólnie te wszystkie inwestycje wykonać. Tego bym sobie życzył i Państwu oczywiście. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś w sprawie budżetu chciał zabrać głos? Jeśli nie, to przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały budżetowej wraz z wszystkimi załącznikami? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. 12 za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? 5 głosów wstrzymujących się. Stwierdzam, że budżet został uchwalony większością głosów. Przystępujemy do następnego punktu porządku obrad. Jest to podjęcie uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego na finansowanie planowanego deficytu budżetu powiatu myszkowskiego. Proszę o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Nr 38/288/2009 Rady Powiatu w Myszkowie z dnia 22 grudnia 2009 roku w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego na finansowanie planowanego deficytu budżetu powiatu myszkowskiego. Na podstawie stosownych przepisów Rada Powiatu w Myszkowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Punkt pierwszy. Zaciągnąć kredyt długoterminowy w kwocie 8 795 000 zł na finansowanie planowanego deficytu budżetu związanego z realizacją zadań inwestycyjnych ujętych w budżecie powiatu myszkowskiego na rok 2010. Punkt drugi. Źródłem pokrycia spłaty zaciągniętego w 2010 roku kredytu będą dochody własne powiatu. Punkt trzeci. Spłata kredytu nastąpi w latach 2011-2016. Punkt czwarty. Zabezpieczeniem zaciągniętego kredytu będzie weksel in blanco wraz z deklaracją wekslową wystawiony przez Zarząd Powiatu w Myszkowie. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś uwagi? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została jednogłośnie. Pan chciał coś już po głosowaniu? No to dziękuję bardzo. Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały dotyczącej środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Proszę o przedstawienie projektu.
Uchwała nr 38/289/2009 Rady Powiatu w Myszkowie z dnia 22 grudnia 2009 roku w sprawie zmiany uchwały nr 28/195/2009 Rady Powiatu w Myszkowie z dnia 27 lutego 2009 roku w sprawie określenia zadań i wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych na realizację tych zadań w 2009 roku, zmienioną uchwałą nr 30/213/2009 Rady Powiatu w Myszkowie z dnia 29 kwietnia 2009 roku, uchwałą oraz uchwałą nr 33/230/2009 Rady Powiatu w Myszkowie z dnia 17 sierpnia 2009 roku oraz uchwałą nr 35/252/2009 Rady Powiatu w Myszkowie z dnia 30 października 2009 roku. Na podstawie stosownych przepisów Powiatu w Myszkowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer 30 w uchwale nr 28 łamane przez 195 łamane przez 2009 Rady Powiatu w Myszkowie z dnia 27 lutego 2009 roku w sprawie określenia zadań i wysokości środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych przeznaczonych na realizację tych zadań w 2009 roku ze zmianami dokonuje się następujących zmian. Paragraf drugi punkt drugi otrzymuje następujące brzmienie. Z zakresu rehabilitacji społecznej 1 296 374 zł. Dofinansowanie uczestnictwa osób niepełnosprawnych i ich opiekunów w turnusach rehabilitacyjnych 173 599 zł, w tym dla osób dorosłych niepełnosprawnych 144 725 zł. Udział własny w projekcie systemowym POKL dofinansowanym ze środków EPS-u Wiem Więcej i Mogę Więcej 18 030 zł. Dla dzieci i młodzieży niepełnosprawnej 28 874 zł. Dofinansowanie sportu, kultury.